Elo, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Kornelek TV. Dzisiaj sobie pogramy w Shakes and Fidget, grę przeglądarkową, chociaż ja nagrywam na tablecie, ale dobra. Na wstępie odcinka takiego nudnego wejdziemy sobie we wartę, odebrać znaczy wartę. Mam trochę grzybków, mam trochę pieniędzy. Coś tu twierdza miga, aha, mam zebrać surowce. Zbiorę sobie kamień i ulepszymy sobie salę rycerską, nie? Ulepszymy sobie twierdzę. Trzeba czekać 31,5 minuty. Na wstępie zobaczymy, co jest w zbrojowni. W zbrojowni chyba nie będzie nic. Tak mi się... To nie. Jakbym miał osadzenie na klejnot, to by było dobrze. Tu mamy nieśmiertelkę. Eliksir stalowego uścisku dłoni, to nie. Tym się nie zainteresujemy. Dobra, te budki sobie zostawimy. Oczywiście, ja to sobie poza tam odcinkiem kupiłem. To sprzedamy, bo to i tak się już nawet nie przyda. Budki do teraz czy nie? No właśnie nie wiem, mam dylemat. Ale dobra, użyjemy sobie eliksirku. Eliksir pana Miyagi, coś mniej więcej takiego. Kupimy sobie na siłkę. O, kolejny na zręczność potionek. O, tu jest jakiś, ale nie myślałem. Nie ma nic ciekawego. W gabinecie magii u Fidgeta. Zmienimy sobie towar. O, to sobie kupimy, bo to też będzie dobre. O, eliksirek już dla naszej postaci. Więc teraz znów mamy eliksir na zręczność, który sobie użyjemy. Kolejny, więc mamy na trochę długo. Przydałby się jeszcze eliksir na szczęście. No ale tu już nie dropniemy go, bo nie będę już grzybeczków tyle marnował, więc użyjemy sobie eliksiru siły. Nie wiem, dlaczego mi się przyda, ale tam jakaś obrona zawsze to jest coś. Wręcz zakręcimy sobie, nie wiem, 3 razy kołem fortuny. O! Grzybek, bardzo ładnie. Pierwszy raz chyba na odcinku, mniej więcej. A jak nie, to poprawcie mnie tam w komentarzu, jeśli chcecie, więc... Aj, ale grzybek ładnie wpadł.
Sorki, mogliście coś usłyszeć. A wiecie co? Ja nagrywam w kibelku. I przyszła babcia i zapytała się, kto jest w kiblu. A ja zatrzymałem odcinek i powiedziałem, że ja jestem w kiblu. <laughs> Odcinek na kibelku. Bardzo fajne i śmieszne. O, a w ogóle nie mamy wierzchowca. Dobra, zużyjemy te 3 grzyby, żeby było równo 85. Więc polujemy na golda. Mamy tam jakieś budki nam dropło, ale tym się nie zainteresujemy, chyba że jakieś dobre. Ale my już mamy budki na osadzenie na klejnot, więc nie będziemy nic zmieniać. A ogółem nagrywam w kiblu, bo w pokoju nie będę nagrywał, a w ogóle nagrywam na tablecie, więc to tam mogę nagrywać nawet na polu. Miałem już zamiar, ale tam nie wiem, może kiedyś. I ogółem chciałbym wam powiedzieć, że siostra wbiła mi na tableta. To nie jest żadna wymówka. I usunęła mi Kingdom Rush, więc ja to nadrobię szybko. Zrobię takie ulepszenia tam postaci, jakie były. Ten Kingdom Rush, tam nie wiem jak to się tam nazywa, te takie ulepszenia dla moich pomocników, ale dobra. Więc odcinek z Kingdom Rush może się pojawić trochę kiedy indziej. Więc teraz sprzedamy sobie tą itemkę i jeszcze tą. A w ogóle zrobiłem dwa cięcia, nie zauważyłem tego ostatniego cięcia. A ciekawe, czy kogoś byśmy pokonali w lochach, ale raczej nie, bo z tym ohydnym gremlinem były bardzo duże problemy. A no, nie wygramy z nim, nie ten level, nie ta liga. Więc jeszcze musimy popracować. Jeśli już będzie ten odcinek 14, to jest odcinek 13, to ja postaram się wbić już tak około 28 poziomu i ulepszyć tę trochę postać. Ale na razie nie przejmujmy się tym, na razie atakujemy areny i tą walkę zapominiemy i wygraliśmy. Także mamy trochę golda, więc zagramy sobie u hazardzisty. Odcinek już trwa 5 minut i pół. No, 5,5 minut. <laughs> Nie umiem się wysłowić, więc nie będę już nic gadał na razie. To było pierw środek, potem prawo, środek, to może to będzie... Tak, tak, tak. O! Bo to tam gdzie nie było i to trzeba tak odejmować. Nie wiem, czy mnie zrozumiecie, już nawet mówiłem w następnym jakimś tam odcinku, ale to tam mniejsza z tym, wygraliśmy u hazardzisty. A w karczmie nic chyba nie będzie.
No. I ogółem ja miałem w stajni kupić sobie... Właśnie myślę, czy go kupić? No dobra, kupię. <laughs> Żartuję. Dobra, więc kupimy sobie tygryska. Dobra. Tu popatrzcie na mój opis postaci. Nagrywam na YouTube Shakes and Fidget na S33. Nazwa kanału Kornelek TV. Szukam gildii, chociaż tą gildię mam, ale taka słaba. No i dobra, co tam jeszcze pisało? Zapraszam na kanał Pawskiego, bo mnie też subuje, pisze mi fajne nieraz komentarzyki pod filmami. Także zapraszam na jego kanał. No i dobra. Tu się nam robi karczma. No to ja więc chyba już będę kończył odcinek. Także zobaczymy się w kolejnym odcineczku, który już będzie niedługo. Jeśli dobijecie 5 łapek w no, poczekajcie, 7 łapek w górę, a materiał pojawi się na kanale od razu. Więc do usłyszenia. Na razie.